Po to my chcemy to Centrum Wolontariatu powołać też między innymi, żeby, nie wiem, czy zmusić, już użyję takiego ostrego słowa, do wytworzenia nawyku, że jeżeli organizacja zmienia maila, to żeby uaktualniła go na swojej stronie, żeby podała to do publicznej wiadomości. A nie jest tak, że my wysyłamy, czy Angelika, czy wysyłamy jakieś maile do organizacji i dostajemy mailery, dostajemy zwrotki, że adres mailowy nie istnieje. I gdzieś dopiero kanałami musimy dzwonić i się o takie adresy dowiadywać. Pan dyrektor Jarek jest świetny. To jest rzecz godna naśladowania i pochwalenia, że to jest bardzo dobra strona, aktualna, czytelna, przejrzysta i z wieloma informacjami. No ale to jest tak, jak tutaj pan Paweł zauważył, to jest jedyna taka strona, jak gdyby placówki we Włocławku, która jest w ten sposób uaktualniona, w ten sposób jak gdyby pokazywana. My żeśmy robili monitoring tych stron. Są strony organizacji, gdzie są nieaktualne maile, gdzie są nieaktualne dane, ja nie będę przytaczał. Jest wiele stron bardzo prostych, które są aktualne, ale te strony też nie są nigdzie w jednym miejscu jak gdyby zebrane. Mało tego, wiele stron ma domeny takie, które nie są charakterystyczne dla nas, czyli wpisując w Google, my nie możemy wygooglować tej organizacji, bo ona gdzieś jest, ma odwiedzalność, nie wiem, 5-10 miesięcznie, czyli ona jest bardzo, bardzo nisko i nie jesteśmy w stanie znaleźć. A nawet, nie chcę tutaj atakować Miejskiego Ośrodka Pomocy Rodzinie, a konkretnie placówki odpowiedzialnej za niepełnosprawnych, ale ta podstrona, która jest z organizacjami świadczącymi czy działającymi na rzecz niepełnosprawnych, tam też nie ma wszystkich organizacji, tam też nie ma wszystkich aktualnych namiarów i danych. I teraz chodzi nam o to, że my nie chcemy nikomu wytykać, że ktoś bierze za to pieniądze, a tego nie robi. My chcemy, dysponując naszą bazą, naszym wolontariatem, bo też chcemy to zrobić wolontariacko, a mało tego, jeszcze dysponując pieniędzmi grantowymi, chcemy stworzyć, jak tutaj pan kierownik słusznie powiedział, platformę, czy to płaszczyznę, obszar, w którym będą wszystkie organizacje, ale zarówno i te, które jak gdyby używając stereotypów są wolontariackie właśnie na zasadzie niesienia pomocy, ale również te, które, bo tutaj pan powiedział, w zeszłym roku Dni Włocławka pięknie pokazały, że jeżeli jest fajna grupa wolontariuszy, tych młodych ludzi, którzy chodzili w koszulkach z logiem Włocławka, świetnie to zafunkcjonowało, dużo lepiej niż kiedyś wcześniej. I to też jest wolontariat. I jeżeli to w jednym miejscu określimy wolontariat na rzecz już tego standardu, czyli osób niepełnosprawnych, potrzebujących, mieszkańców placówek społeczno-wychowawczych czy podopiecznych placówek Świetlic środowiskowych, ale również ten wolontariat właśnie skierowany na kulturę, wolontariat skierowany, nie wiem, na ekologię, na działania związane z muzeami, z jakimiś innymi placówkami. I to będzie w jednym miejscu zebrane. Będzie utworzony specjalny jak gdyby program ze specjalnym skryptem, na którym każda organizacja, która tylko wyrazi akces i spełni standardy, będzie mogła się sama zarejestrować, sama jak gdyby moderować swój moduł, czyli uaktualniać dane, wpisywać te swoje potrzeby czy swoje możliwości i będzie jak gdyby oddzielny taki podmoduł dla indywidualnych wolontariuszy, którzy się wpiszą, używając przysłowiowego Jana Kowalskiego, że mam tyle i tyle lat, mam takie i takie przeszkolenia, chciałbym robić to i to, umiem albo umiem robić to i to, a jeszcze nie mam przeszkolenia, szukam osób, które mnie wyszkolą, albo szukam szkoleń. I teraz też jest taka ta kwestia związana z tym, że ja pracując w ramach jak gdyby struktur Centrum Doskonalenia i Edukacji w Włocławku i rozmawiając z wolontariuszami, czy prowadząc szkolenia dla wolontariuszy z młodego wolontariatu, spotykam się z taką jedną rzeczą. Młodzi ludzie, bo to jest jak gdyby największa grupa wolontariuszy, nie do końca mają przeszkolenia, nie do końca wiedzą, jak się zachować, ale inaczej trzeba się, nie wiem, czy pedagogicznie, czy psychologicznie zachowywać w stosunku do tychże właśnie małych dzieci u pana dyrektora Połaneckiego, czy podopiecznych domu dziecka, gdzie dyrektorem jest pan Wojtek Deskiewicz, inaczej podopiecznych, czy nie wiem, pensjonariuszy DPS-u przy Nowomiejskiej, jeszcze inaczej w kolorowych salach w szpitalu, a ci młodzi ludzie chcą nieść pomoc, a nie mają przygotowania. I też my chcemy to przygotowanie im dać. Też chcemy, korzystając ze wspaniałych trenerów Centrum Wolontariatu, po prostu szkolić tych ludzi. Ale my tutaj również mamy na miejscu jak gdyby fachowców, że tak tutaj zawsze się uśmiecham do pani Marty Pułaneckiej, przepraszam, Pałuckiej, Lewandowskiej. Notabene, szanowni państwo, bo nie wiem, czy wszyscy wiecie, ta pani została w zeszłym roku wolontariuszem roku we Włocławku. W wyniku też naszej akcji, dużego rankingu zrobionego wspólnie z Q4, gdzie ileś tysięcy ludzi wzięło udział, była duża gala w Włocławskim Centrum Kultury, no też kilkaset osób uczestniczyło jako widzowie w tej gali, ale sam jak gdyby fakt, że my żeśmy to po iluś latach doprowadzili do takiej sytuacji, że w Włocławku odbyła się gala wolontariatu, że odbył się ranking, że my moim zdaniem dotarliśmy do większości organizacji, 12 organizacji wytypowało tych wolontariuszy i dzięki temu ten ranking mógł się odbyć. Mam nadzieję, że był on miarodajny i jak gdyby postaci pani Marty jak gdyby przybliżać chyba większości z Państwa nie trzeba. No jest to chimenka wolontariatu i w ogóle działań jakichkolwiek. Aczkolwiek chodzi mi o to, że Gala się skończyła i jak gdyby my musieliśmy sami się dalej motywować. A ja myślałem, że to pójdzie jak gdyby tak ostrzej. Ale tutaj też właśnie pani Marta mi przypomniała o wydarzeniu, które CDIE robiło w 2008 roku i taką dużą konferencję też w WCK-u, Wolontariat, Inwestycja w Dobro. I też wtedy wiele osób myślało, że to coś pójdzie dalej, że ktoś jak gdyby, nie wiem, wykształcą się liderzy. To jest w Włocławku właśnie taka jak gdyby bolączka, brak liderów, aczkolwiek mamy tutaj liderów, mam nadzieję, że niedługo będą jeszcze bardziej mocniej wykształceni po różnych programach, na przykład Polsko-Amerykańskiej Fundacji Wolności. I ci liderzy będą dalej w stanie to ciągnąć, bo jakby nie było, to jest 120-tysięczne miasto. Tutaj potrzeba, no dobrze, 115-tysięczne, no ale jak przyjadą ci, którzy tu pracują, to może i 130 tysięcy się zbierze. I szanowni Państwo, i teraz tutaj się przewija to, co też powiedziała pani Łucja o tej pasywności organizacji. Naprawdę nie ma się co tego bać. Powtórzę jeszcze raz. Umowa, te porozumienie z wolontariuszem motywuje tego wolontariusza i on przyprowadzi następnych i dzięki temu będzie można, znowu jak gdyby posłużę się tym przykładem, zebrać jeszcze więcej pieniędzy na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy na przykład, a wszyscy wiemy, że w naszym szpitalu są rzeczy, urządzenia zakupione z funduszu WOŚP-u.